Jeśli zastanawiacie się, jak wygląda życie na profilu politechnicznym, który skupia się na przedmiotach ścisłych i technicznych, dzisiaj w kilku ujęciach pokażemy Wam nasze życie szkolne.
Na początek zapraszamy Was do sali fizycznej, gdzie lekcję ma klasa druga B. Chodźcie z nami. Cześć klaso, co dzisiaj robicie? I co tu masz za planetę? Opowiedz nam coś o niej.
To jest Jowisz, największa planeta w Układzie Słonecznym.
A jak to odpalić? Filip, podłączaj po prostu wszystko ze sobą.
Kabelki by trzeba było wyciągnąć i gdzieś tam podłączyć.
W naszym przypadku to będzie albo 0 lub 2. Bo musi być w sumie cyfry równej 3.